Witam serdecznie na kolejnym wykładzie z serii Szlakiem Organów. Gościmy dzisiaj w kościele pod wezwaniem świętego Marcina i Najświętszej Maryi Panny Królowej w miejscowości Ochodze, a konkretniej w województwie opolskim, powiecie opolskim, gminie Komprachcice, diecezji opolskiej, dekanacie pruszkowskim, parafii Ochodze. Przejdźmy zatem do szczegółów prezentacji. Instrument został skonstruowany w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim z trzech różnych organów przez Władysława Kaczmarka z Wronek. W obecnym stanie instrument nie nadaje się do użytku w kościele. Te organy należą do rodziny pneumatycznych, potwierdzają to włączniki głosów oraz przewody transportujące powietrze do poszczególnych piszczałek. Miech jest jednoczęściowy i małych rozmiarów. Klawiatura jest wbudowana w instalację w taki sposób, że grająca osoba widzi ołtarz po swojej prawej stronie. Występują tutaj następujące głosy. Manuał, pryncypał ośmiostopowy, niezidentyfikowany głos, flet czterostopowy, nocny róg czterostopowy, piccolo dwustopowe, klawiatura nożna, subbas szesnastostopowy, superoktaw, czyli obniżenie głosu subbas o oktawę w dół, dwa niezidentyfikowane głosy. Łączniki: tremolo odpowiada za wibrację głosów, tutti uruchamia wszystkie dostępne głosy i łączenia. Zaprezentuję teraz dwa utwory zagrane na tych organach. Johann Sebastian Bach, część Preludium in F-dur, B W V pięćset pięćdziesiąt sześć. Pieśń z drogi do nieba, głoś imię Pana.
To już koniec dzisiejszego wykładu. Dziękuję bardzo za uwagę. Jednocześnie pragnę poinformować o jeszcze trwającej zbiórce na budowę nowego instrumentu, którą można wesprzeć wpłacając dowolną kwotę na podane w opisie konto. Gdy tylko nowe organy zostaną udostępnione do użytku, na pewno powrócę, aby przedstawić Państwu nowy nabytek wraz z utworami zagranymi na nim. Zapraszam również na moje pozostałe wykłady tej serii, jak i na utwory na moim kanale. Pozdrawiam!